Wodnym mogli wykuwać już blachy tak duże, że blachy te osłaniały niemalże cały tułów rycerza. Powstawały kirysy zakładane na kolczugi, ale kirysy uzupełniały jeszcze inne części zbroi. E, naręczaki, które składały się z naramienników, nałokietników i rękawic. Proszę spojrzeć, jak znakomicie to było skonstruowane, połączone nitami. Dzięki temu rycerz zakuty w te blachy mógł jednak zachować dość dużą swobodę ruchów. Ale oczywiście najważniejsza sprawa była tutaj, ochrona głowy. W piętnastym wieku niezwykle popularne były takie właśnie hełmy, znakomite kapaliny, bardzo proste, a jednocześnie świetnie chroniące głowę rycerza. One bardzo nisko schodziły na twarz i głowę, dlatego wycinano tutaj szczelinę, przez którą rycerz mógł obserwować pole bitwy. Dalszą wersją rozwojową tych hełmów była salada. To już hełm, który został bardziej skomplikowany, lepiej skonstruowany, ale proszę spojrzeć, jaki podobny. Tyle, że tutaj już miał opuszczaną osłonę twarzy. Natomiast zanikały, odchodziły z pól bitewnych tak popularne kiedyś hełmy garnczkowe. One były po prostu bardzo niewygodne. Szczelina, a właściwie dwie, czasami dwie szczeliny obserwacyjne, nie dawały dobrego widoku. Natomiast otwory wentylacyjne nie dopuszczały odpowiedniej ilości powietrza do wnętrza i rycerzowi było tam duszno. Jednakże te hełmy garnczkowe pozostały symbolem rycerza, ale zakładanym dla parady, a nie do walki. piętnasty wiek i bitwa pod Grunwaldem to już przyłbice. To już hełmy nazywane właśnie przyłbicami i to była nie tylko ta ruchoma część, ale cały hełm nazywany był przyłbicą z zasłanianą twarzą, a bardzo często nadawano taki właśnie kształt tej ruchomej osłonie. I stąd nazwa tego hełmu psi pysk. I tak chroniony rycerz mógł już ruszać do walki. Im większe płyty chroniły ciało rycerza, tym bardziej zmieniała się broń, która tę zbroję musiała przeciąć lub przebić. W piętnastym wieku wytwarzano miecze na tyle duże, że można było przeciąć blachę pancerza, ale już o węższej głowni, przeznaczonej również do kłucia.
Niewiele jednak wiemy o technologii produkcji mieczy wykuwanych przez kowala. Prawdopodobnie nawęglano warstwę powierzchniową, którą następnie hartowano. Inna metoda polegała na zgrzewaniu nakładki z żelaza wysoko nawęglonego z miękkim trzpieniem. Najprostsza zaś metoda polegała na odkuciu głowni z żelaza bez utwardzenia. Na początku piętnastego wieku polscy mieczownicy mogli wytworzyć sześć tysięcy czterysta sztuk tej broni rocznie. Niedużo dziś wiemy o sposobach walki mieczami. Wiele wskazuje, że zasadniczym rodzajem ciosu było uderzenie przełamujące, polegające na nadaniu mieczowi jak największej siły, aby przeciąć pancerz wroga lub powalić go na ziemię. Gdy upadł, obciążony zbroją ważącym dwadzieścia pięć do trzydziestu kilogramów, nie mógł tak łatwo wstać. I tarcza. Niezwykle ważny element zbroi, choć w miarę doskonalenia zbroi płytowych, tych pełnych zbroi osłaniających rycerza, znaczenie tarczy malało. Co ciekawe, tarczę wykonywano z drewna i obciągano skórą, ale nie byle jaką skórą, lecz odpowiednio wyprawianą, moczoną w wodzie, oleju, także skóra ta stawała się bardzo twardą, znakomicie odbijającą ciosy miecza. Często tarcze po środku miały taki występ, przez co wzmacniano jeszcze ich odporność na ciosy. Tarcza była ważna, chroniąc rycerza przed uderzeniami miecza, a zwłaszcza kopii, strasznej rycerskiej broni. Siła uderzenia drzewca o długości czterech metrów zakończonego żelaznym grotem była tak wielka, że gdy kopia nie zsunęła się po tarczy, przebijała pancerz albo w najlepszym razie zwalała przeciwnika z konia. Rycerski rynsztunek bojowy kosztował od jedenastu do dwudziestu grzywien, to znaczy od pięćdziesięciu do stu dwudziestu mniej więcej milionów złotych, jeżeli chcielibyśmy przeliczyć na nasze współczesne pieniądze. Ale najważniejszym elementem tego rynsztunku był koń bojowy. Ogier silny, rosły, gdyż on musiał unieść ciężar stu dwudziestu do stu trzydziestu kilogramów, bo tyle ważył rycerz w zbroi z tarczą, z kopią i z mieczem. Życie rycerza bardzo często zależało właśnie od konia, od tego bojowego rumaka, od tego, jak dobrze rumak ten był wytrenowany. Dlatego wartość konia, jego walory sprawdzano w ten sposób, że rysowano dwa okręgi o średnicy około trzech metrów, po-, połączone ścieżką o długości trzydziestu metrów. Ogier musiał przebyć te trzydzieści metrów w pełnym galopie, a następnie w tym okręgu trzymetrowym dokonać pełnego zwrotu o sto osiemdziesiąt stopni.
Po co to było? W bitwie, gdy rycerze zderzali się ze sobą, kruszyli kopie, mijali się, wówczas koń musiał jak najszybciej zawrócić, aby dowieść swojego rycerza z powrotem do walki. I od tego manewru bardzo często zależało życie rycerza. Dlatego właśnie bardzo często wartość bojowego rumaka wielokrotnie przewyższała wartość całego uzbrojenia. Wielką siłę uderzenia kopią rycerz uzyskiwał, zapierając się w siodle o wysokim tylnym łęku i nisko pochylając nad grzywą konia. W rezultacie uderzał całą siłą rozpędzonego konia. Rycerz z kopią, ruszający do boju, nie ruszał sam. On był zbyt cenny, aby nie był pilnowany. Towarzyszyła mu eskorta. Z reguły dwóch, trzech strzelców i oni właśnie, rycerz kopijnik oraz strzelcy, tworzyli najmniejszą grupę bojową średniowiecznej armii, średniowiecznej chorągwi, kopię. Strzelcy uzbrojeni byli w taką straszną broń średniowiecza, kusze. Te, które mieli konni strzelcy, były dość małe, gdyż oni musieli je napinać, jadąc na koniu. Zaczepiali tutaj stopę, za pomocą haka naciągali cięciwę, zakładali bełt i miotali w galopie bełty na wroga. Ale kusze, które, w które uzbrajano pieszych strzelców, były o wiele potężniejsze, takie jak ta. Tutaj naciągnięcie za pomocą haka, czy w ogóle ręki, jest po prostu niemożliwe. Można je było napiąć tylko za pomocą korby lub specjalnego lewarka, nazywanego kozią nóżką. I te kusze miotały takie straszne pociski. To są bełty. Ten bełt zaopatrzony był z tyłu w lotki, z reguły z deszczułek cienkich lub piór, lekko skręcone, także gdy bełt leciał, te lotki nadawały mu ruch obrotowy. Przez to bełty były celniejsze. I teraz proszę sobie wyobrazić taką chorągiew idącą do, pędzącą do ataku, z której wystrzeliwano setki bełtów i chmura bełtów spadała na wroga. To była właśnie ta straszna broń średniowiecza. Władysław Jagiełło prowadził